Dzisiaj dwa narzędzia, a właściwie modyfikacja jednego. Touine's i typowe memory, czyli jak stworzyć w Genially zadanie na dopasowywanie par. Pierwsza opcja, jak widzicie, pomysł cieni został zapożyczony od pani Jola poleca. Łączymy w pary obiekty, przedmioty, które widzimy. Czyli po prostu szukamy par. U mnie akurat ćwiczenie obrazkowe. Możemy łączyć na przykład stolice z państwami, działania z ich wynikami. Po ukończeniu zadania pojawia nam się wybrany przez nas dowolny obiekt. Drugie zadanie to samo, tylko już tutaj typowe memory, czyli mamy zakryte karty i szukamy par. Pary, które wybierzemy dobrze, znikają. I tutaj jest opcja, żeby cały czas pokazywało się taki błąd drobny. Ja akurat usunęłam go poza ekran, bo nie wydawał mi się konieczny. No i znowu po ukończeniu zadania może nam się pojawić strzałka, przejście do kolejnej strony, albo po prostu jakaś nagroda. U nas już są świąteczne życzenia. I jak to zrobić? W swojej prezentacji wykorzystałam przede wszystkim dwa slajdy pobrane z prezentacji S'cape'a, Memory i Twin. Tutaj pobrałam te dwa niebieskie slajdy, strony do twórczości własnej. Znajdziecie je zarówno w oryginalnych prezentacjach S'cape'a pod tym tutorialem, jak i w polskiej wersji, już z tłumaczeniem gotowe do wykorzystania. To, co mam już przygotowane, to strona z wyciętymi rysunkami, przygotowanymi ich cieniami, plecki karty, które mniej więcej wielkością wiem, że zakryją mi każdy obrazek, i dwa rysunek, który będzie pojawiał się w przypadku błędu, oraz radosny piernikowy ludzik, który pokaże się, gdy zadanie zostanie wykonane pomyślnie.
Pierwsze zadanie to, gdzie będzie widać od razu wszystkie obrazki. To jest ta karta, ten slajd. Tutaj widzicie, mamy niebieskie tło, które możemy sobie oczywiście zmienić, żeby było widać, że jest ono moje. Zmienię je na jakiś, nie wiem, zielony kolor. Może być oczywiście biały. I teraz co? Kopiuję moje obrazki i cienie na tę kartę lub odwrotnie, z karty mogę na tamto przekopiować elementy. Do grupowania z obrazkami mam tu takie dwa elemenciki, big i bok. I teraz jeżeli ja tych obrazków mam 2, 3, 5. Czyli potrzebuję kopiuj wklej 2, 3, 4, 5. One w tej chwili mają tylko iksiki na sobie. Jeżeli zmienię slajd, wrócę tutaj, to te iksiki zamieniły mi się już na cyferki. I biki grupuję z rysunkami, boki z cieniami. Z tym, że one w tym momencie mają numerki, natomiast jeżeli bym zgrupowała wszystkie rysunki najpierw z bikiem, a potem z cieniami, to może się okazać, że połączyły się w pary nie tak, jak ja bym chciała. Dlatego najlepiej jest grupować pary. Czyli mam misia, którego zgrupuję z Big 0 i teraz cień misia zgrupuję z Bok 0. I to samo tu. Bałwanka zgrupujemy z Big 1 i cień bałwanka z Bok 1. No i tak dalej wszystkie po kolei obrazki muszą zostać zgrupowane.
Choinka jeszcze. Teraz na podglądzie nic jeszcze nie będzie widać, bo niezgrupowany został błąd i wygrana. Tutaj widzicie, jest żółta funkcja, której nie wolno usuwać. Ona musi być na każdym slajdzie, gdzie będą nasze pary. Czyli tak jak mówię, umiem błąd, Ctrl V, błąd łączę z czerwonym błędem, brawo z tym ludzikiem. On oczywiście może być duży, radosny. Można by dołożyć jakiś napis. I teraz co? Błąd się pojawi tu, rysunki na górze, cienie. Usuniemy na razie błąd, bo mi tu przeszkadza. Cienie na dole. Trzeba ładnie wyrównać, ustawić. Tu możemy do tego użyć narzędzia do wyrównywania. Widzę, że jeszcze odległości są nie do końca takie, jak być powinny, ale to już sobie poprzestawiacie. My zobaczmy, czy działa nam to tak, jak powinno. I teraz błąd można sobie tu postawić, żeby się pojawiał przy każdym błędnym połączeniu. Natomiast można go usunąć poza slajd, jeżeli uważamy, że nie jest w naszym zadaniu konieczny. Czyli przy błędnym połączeniu pojawi nam się błąd, przy prawidłowym obrazki będą znikać i na koniec, gdy już ukończymy zadanie, powinien pojawić się radosny piernikowy ludzik. Tak jest. Lub przejście do kolejnej strony. Ups.
No tak, ludzik został wzięty ze strony gifów i nie przewidziałam, że tu są po najechaniu, aha, pojawiają się takie atrakcje. Dobrze. Czyli zmieniłabym go na jakiegoś gifa, może tutaj z Genially. Co zrobić, żeby to samo zadanie miało formę typowego memory z zakrytymi kartami? Na to mamy drugi slajd z takimi paskami. I znowu widzicie, że jest to big box, czyli troszkę zmodyfikowana poprzednia funkcja. Żółty prostokąt zostaje, funkcja, która jest konieczna. I co my tutaj grupujemy? Tym razem mam plecki karty. Plecki karty grupuję tylko raz tu z fioletowym prostokątem i odkładam sobie gdzieś na bok. Tutaj mam znowu błąd i sukces. Tak jak mówię, tego ludzika teraz już nie będę szukała innego, natomiast normalnie bym go zmieniła, bo nie podoba mi się to, że po najechaniu pojawia się reklama gifów, ale na razie zostawmy je sobie tutaj z boczku. I teraz znowu mamy 0, 1, biki, boki. Wielkość można zmieniać, więc jeżeli macie większe rysunki lub mniejsze, to też powinno się dać. Można zrobić z tego prostokąt, dopasować do swoich kart. U mnie akurat ta wielkość się powinna zgadzać. Kopiuję rysunki i cienie, wklejam. Nie zastanawiacie się, skąd wziąć takie cienie. Mi akurat córka przygotowała w jakimś graficznym programie. Twierdzi, że jest to robota na 3 sekundy, jeden cień, więc łaskawie zgodziła się zrobić to dla mnie.
I w tej chwili działamy w ten sam sposób, czyli musimy taki bik i bok skopiować jeszcze 3, 4, 5 razy. One znowu mają, jak widzicie, nie mają swoich numerków. Żeby uzyskały numerki, musimy zmienić slajd i wrócić tutaj. I teraz tak, wszystkie rysunki i cienie muszą być grupując je, musimy umieścić je w warstwie dolnej. Czyli ja sobie je przerzucę na sam dół, żebym wiedziała, że będą mi się chowały pod. I teraz umówmy się, biki to będą rysunki, a boki to zrobić. Rozłożę sobie je tutaj na karcie. Już dużo ich. O, bo to są jeszcze. Teraz mam drobny bałagan. Teraz tu jest bok. Tu mam jeszcze jeden bok. Dobra. Czyli tak, boki to są cienie, czyli wkładam cienie pod boki, a biki. I teraz ja będę grupowała w tej samej kolejności. To jest czwóreczka. Co widać w tej chwili? No właśnie, można już sobie sprawdzić. Zobaczcie, tutaj mi choinka wystaje za bardzo pod... Jak to choinka? A, bo to jest ta choinka. Czyli ją troszkę przesunę w dół. No, teraz można powiedzieć, że się chowa. I w tej chwili znowu ważne jest, żeby grupować parami, czyli reniferek z reniferkiem. Tu możecie zobaczyć, że przy grupowaniu u mnie, zwłaszcza cieni, czasami te rysunki wystają, za duże są. Miś jest ładnie. O, zobaczcie, miś też jest za duży. I teraz co mogłabym zrobić, żeby temu poprawić? Tutaj jest duża ramka. Stosując wycinanie obrazka, Tak naprawdę wiem, że w tej prezentacji, którą Wam pokazywałam, ja tu te wszystkie obrazki równiutko docięłam, żeby one były wszystkie tej samej wielkości. I teraz po docięciu, przy grupowaniu, o, już powinno być dokładnie tego samego rozmiaru. I wtedy wiem, że przy układaniu na planszy nic mi tu nie będzie znikać. Czyli miś jest zgrupowane, bałwanek, Mikołaj. Coś jeszcze. Już mamy wszystko. Dobrze, i teraz ustawiam je jakoś tam wymieszane, tak, na planszy. Te plecki gdzieś umieszczamy z boku, żeby nam nie przeszkadzały. Zaraz Wam pokażę, jak działa ten błąd. Ludzik na samą górę będzie duży. Na razie będzie mi tu zasłaniał, natomiast w grze będzie niewidoczny, więc nie ma problemu. Okay. No i wiadomo, wyrównać, ustawić ładniutko. I teraz tak, znikają karty, które są dobrze połączone, natomiast w przypadku błędu na chwilę pojawia nam się tu ten X. I tak jak mówię, ja uznałam, że on jest niepotrzebny, dlatego po prostu usunęłam go poza slajd. On zgrupowany być musi, bo inaczej nie będzie narzędzie działać. Natomiast możecie go usunąć obok. No i gra została ukończona. Tak jak mówię, jeżeli umieścicie go poza slajdem, wtedy wszystko działa, a on się po prostu nie pokazuje. To już wszystko na dzisiaj. Kolejne dwa narzędzia do wykorzystania w Genially. W tej chwili do zabaw świątecznych, które możecie użyć w kalendarzu adwentowym, ale myślę, że zabawy te będą się podobały Waszym uczniom przez cały rok. Dziękuję i zapraszam na kolejne tutoriale.